Yeah. Third, Scott.
Jednak chyba poprzez własny kamień będą tutaj chcieli Szkoci wybijać.
Szwedzki szkoleniowiec <laughs> zadowolony, nie wiem czy zadowolony, bo uważa, że tak, tak.
Czy ironiczny był trochę ten uśmiech? No ciekawe rozwiązanie na pewno.
Nietyp, nietypowe jest to, że nie chce jednak czyścić tego strażnika z przodu Murdoch.
Nieproste.
Przecież to on ma tutaj prawo do ostatniego zagrania.
No ale to zupełnie nie tak miało wyglądać.
Miał,
Wyczyszczony został strażnik, ale zupełnie niechcący i to ten, który pracował na korzyść ekipy szkockiej. E, no bardzo zła, bardzo zła próba, bo e, wyszedł kamień e, obok żółtego, który był ewentualnym dodatkowym celem.
miał szczęście Scott Andrews, że nie dobił jeszcze kamienia duńskiego, bo tam bardzo blisko tego żółtego przechodził czerwony, który, który był wybity. W związku z tym mógł tam nawet dosunąć ten, ten żółty. No to chyba zbyt skomplikowaną próbę wymyślił Murdoch.
Jeg kan ikke lide, at de har kørt to gange lige derovre, altså.
Teraz Duńczycy mają kłopot bogactwa. Johnny Frederiksen jeszcze dyskutuje, co z tym zrobić, no bo dobrze by było się mimo wszystko pozbyć przynajmniej z jednego kamienia rywali, bo e, jednak tam jakiś potencjał na poszukanie dwa do zera dla e, ekipy szkockiej jest i Rasmus Stjerne się tutaj upiera przy tym, żeby jednak wyeliminować kamień przeciwnika.
Dyskusja chyba tyczy się tego, który czerwony kamień eliminować. Czy lepiej ten z przodu, tak jak proponował Stjerne, czy może lepiej ten z tyłu poprzez własny, ale chyba przekonał Rasmus Johnny'ego Fredriksena, że tam, tamtym zajmiemy się później.
No, spróbowali wręcz dwójki, zdaje się, ale to nie było do końca dobra próba, choć usunięty najlepiej ustawiony kamień Szkotów, to przy okazji dwa własne, tył odkryty, ale przód zastawiony pracuje na korzyść ekipy duńskiej.
Right, the intern.
No i,
No, bardzo szybko mamy odpowiedź na pierwsze pytanie. Też pokazuje to proporcje i pozycje krajów obu w światowym curlingu do tej pory. dwadzieścia srebrnych medali mają na koncie Szkoci, którzy najczęściej ustępowali tylko ekipie kanadyjskiej i to srebrne medale były efektem porażek w finale z Kanadą najczęściej.
no ale bądźmy szczerzy, to było dosyć dawno temu. W ostatnich latach, tak, w ostatnich latach nie najlepiej.
Takie serie, tak, tak, to inaczej już troszkę wygląda, natomiast jeśli chodzi o Danię, to ona ma najwięcej medali brązowych, bo dwa i to są w ogóle wszystkie medale, jakie ma z Mistrzostw Świata Dania, tylko dwa brązowe krążki. Szkocja oprócz tych dwudziestu srebrnych ma oczywiście przede wszystkim pięć złotych, to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące szósty, dwa tysiące dziewiąty, w związku z tym tych zwycięstw w ostatnich latach było dużo. Natomiast do tego jeszcze siedem brązowych krążków.
Przyglądał się Stjerne układowi swoich żółtych kamieni, bo widzi, że jest tam możliwe podwójne wybicie, więc jako rozwiązanie takie bezpieczne wybija kamień szkocki i w ten, w ten sposób no, uniemożliwi potrójne wybicie, więc nawet jak skutecznie zagrają Szkoci i usuną dwa duńskie środka, to ten jeden pozostanie i będzie w jakiś tam sposób zabezpieczał Duńczyków przed wyzerowaniem partii przez Szkotów, kolejnym już wyzerowaniem, bo przypomnijmy, i w czwartej, i w piątej partii przenosił prawo do ostatniego zagrania Murdoch na kolejną.
A teraz mamy pytanie od Państwa, jakie są zalety zdrowotne curlingu i jakie kontuzje najczęściej grożą curlerom? O tym może za sekundę. Tor B, Stany Zjednoczone, Japonia. Po raz pierwszy widzimy na ekranach tego pana, to Brady Clark, kapitan reprezentacji Stanów Zjednoczonych.
Brady Clark. Mówiliśmy już o tym, że e, mianowany przez nas gospodarzem tych mistrzostw, bo ma najbliżej do domu.
No tak, bo zdecydowanie panowie z Kanady są z Ontario, on jest z Seattle, w związku z tym tutaj na wyspę Vancouver jest mu zdecydowanie bliżej, niżeli Kanadyjczykom z domu.
Ale cóż to za zagranie, to wjazd po jeden punkt.
Po jeden punkt, tak. No i prowadzą zupełnie niespodziewanie, prowadzą tutaj wyraźnie Japończycy po piątej partii cztery do dwóch. A jeśli chodzi o zalety zdrowotne, to nie wypominając wieku drużynie amerykańskiej, to jest dobry przykład. Co daje curling? No daje ruch, jednak szczotkowanie to jest taki przedłużony sprint. Choć samo wypuszczanie kamieni i chodzenie za nimi do szczotkowania to jest raczej intensywny spacer, niżeli ekstremalny wysiłek, to jednak jak się tak przespaceruje człowiek sześć godzin, bo tyle trwają dwa mecze dziennie, a tak grają zawodnicy w turniejach, to też można się zmęczyć i, i można powiedzieć o wysiłku fizycznym. A proszę pamiętać, że przygotowania do szczotkowania to jednak jest już prawdziwy, poważny trening w przypadku większości zawodników. I jest to bieganie, są to zajęcia na siłowni. Bardzo ważnym elementem jest też trening rozciągający dla zawodników. Chodzi o to, żeby potem przy wykonaniu zagrania być bardzo giętkim, być bardzo sprawnym, bo to ułatwia po prostu płynne wypuszczanie kamienia, a tu tak naprawdę wyczucie, delikatność przy tym wypuszczeniu jest bardzo istotna, bo na dobrym lodzie naprawdę nie trzeba wiele siły, żeby kamienie wypuszczać. Raczej większość ludzi wychodząc na dobre lodowisko jest zdziwiona, że ten kamień gdzieś tam sprzątnął gąbkę za tylną bandą, bo próbują wypuścić go bardzo mocno, a to jest niekonieczne. Jeśli chodzi o kontuzję, to kolana są tym najbardziej narażone na urazy, ale to są urazy nie wynikające z upadków czy potłuczeń. Może w pierwszej fazie, kiedy curling się uprawia, to troszkę to kolano nogi, z której się wybijamy, jest obijane o lód, kiedy się jedzie niezbyt e, dobrze nad lodem. Jeszcze zdarza się, że to kolano jest e, posiniaczone, ale z reguły nie prowadzi to do jakichś groźniejszych kontuzji.
Natomiast e, najczęstszym urazem jest przeciążeniowy uraz więzadeł w lewym kolanie, ale to tak trzeba ze dwadzieścia lat pograć, żeby zaczęły się kłopoty z tym związane i najczęściej, e, i najczęściej e, dotyczy to, nie ukrywamy, zawodników, którzy nie mają wystarczająco sportowej sylwetki, dlatego że zdecydowanie taka sylwetka chroni przed kłopotami.
Oj, chyba niestety nie. <laughs>
Wielokrotne wybicie po raz kolejny David Murdoch nam prezentuje, choć tym razem troszkę bez szczęścia, sam jest ubawiony tą próbą, no niewiele brakowało do potrójnego usunięcia kamieni. Pierwszy trafiony perfekcyjnie, widać było, że pilnują tego kamienia otaczającego się w lewo Szkoci, czyli dobrze wiedzieli, jakie tutaj było zadanie Davida Murdocha, że chciał tutaj potrójnego wybicia. Troszkę zabrakło.
To te, od tego tak na palcu Davida Murdocha widzimy um, sygnet z kamieniem curlingowym, to znaczy, że on naprawdę jest oddany tej, tej dyscyplinie. A jeśli chodzi o kontuzję, no to um, to, które kolano jest narażone, zależy od tego, z, um, czy jest się praworęcznym, czy leworęcznym.
No właśnie, tak, tak, tak.
Bo to lewe kolano u zawodników praworęcznych, a prawe kolano u zawodników leworęcznych. Przykładem takiej wielkiej postaci, która ma duże problemy z kolanami, jest Paul Trulsen, którego widzieliśmy wczoraj. No, pan słusznej postury, w związku z tym rzeczywiście obciążenie duże. No i niestety w bardzo złej kondycji są kolana Trulsena, do tego stopnia, że on musi nosić nie dość, że specjalne zabezpieczenia na kolano, to jeszcze specjalne buty, które amortyzują chodzenie, amortyzują ruch po to, żeby chronić no, zniszczone curlingiem kolana.
Choć Marianna ujęła to subtelnie, ja powiem brutalnie, no, Paul Trulsen zawsze miał sporą nadwagę i to powodowało urazy kolana. Pięć operacji więzadeł, nie do końca udana pierwsza z tych operacji i to pogłębiło tylko kłopoty. Stąd Paul Trulsen po zdobyciu Mistrzostwa Olimpijskiego w dwa tysiące drugim roku, krótko po tym zakończył karierę tak naprawdę. Grywa jeszcze w curling oczywiście, bo to jest uzależnienie, z którego trudno się wyleczyć, prawdę mówiąc, tym lepszym curlerom, ale oczywiście już tylko na poziomie amatorskim, bo dużego turnieju przy tej intensywności gry zwyczajnie by nie wytrzymał.
Pozdrawiamy kibiców szkockich. Ostatnie zagranie e,
O, widzimy, kto jest, kto jest idolem.
tak, ostatnie zagranie Davida Murdocha, po jeden punkt wjeżdża Szkot. Udało się Duńczykom zmusić Murdocha do e, wzięcia punktów w tej partii.
No, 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 no.
No i przeciwko dwóm żółtym musi zagrać Szkot.
No backing, guys. Okay, it's curling now. We can go.
Muszą grać ostrożnie, bo tam nie ma oparcia z tyłu, za szeroko ten kamień troszkę zagrany, ale bez problemu. Jeden punkt.
Partia była ciekawa, dużo więcej kamieni w grze, ale efekt równie skromny jak w poprzednich częściach. Mamy remis dwa do dwóch po partii szóstej.